Cześć, siemano. No witajcie, pięćdziesiąty ósmy już raz, no przeleciało, trochę tych odcinków już minęło. Część pewnie nudniejszych, część może i ciekawszych. Co się wam podoba, to mówicie, piszecie, dzwonicie, bardzo dzięki. Super, jest mi bardzo miło, że mogę coś fajnego zrobić, że się wam podoba. Super. Dzisiaj, cóż, to, że lubię trylogię Back to the Future, to wszyscy wiedzą, ale to nie o tym. Też w sumie cofnijmy się trochę w czasie. No cóż, powiedzmy sobie szczerze, powiedzmy do roku na przykład dziewięćdziesiątego szóstego, czwarta klasa pod szkoły podstawowej. U mnie był to Śrem. Stacjonowaliśmy jeszcze wtedy na Padera. Bardzo miło wspomnieć. No i szukało się tych salonów gier, tych, tych miejsc, gdzie można troszeczkę odreagować i zatracić się w takim pięknie elektronicznej rozrywki, bo w domu, no w domu tego nie było. Niestety nie było wtedy finansowo stać, y, moich rodziców na to, żeby zapewnić mi takie tam przyjemności, ale raz na jakiś czas uzbierało się parę złotych na salon gier, no i zapierdalało się, nie? <laughs> Nie inaczej, tylko każdą wolną złotóweczkę przeznaczało się bodajże sześć złotych godzinka i można było sobie na konsolce popykać, nie? No i tyle. Wspomnę coś takiego, co, co będzie mój przyjaciel ze Śremu wtedy też z Padera, Bartek, wiedział, tak Bartku, <laughs> to o tobie. Więc pamiętam, poszliśmy na salon gier pewnego dnia i po prostu tak rzuciłem, mówię, może kiedyś, Bartek, takie marzenie, żeby usiąść sobie we własnym domu, odpalić telewizor, odpalić konsolę, włożyć dyskietkę bądź płytę C D, bo dyskietka, mowa tu o Nintendo sześćdziesiąt cztery w tych czasach, y, płyta to było pierwsze PlayStation. No i tak się myślało, że w sumie może przyjdzie taki czas, że taką dyskietkę, dwie, trzy będziemy posiadać i konsolę i sobie odpalimy i sobie pogramy. Taka prawda, no lata mijały, lata mijały, marzenia nieco spełniłem. Jakby nie patrzeć, gdyż gier co niemiara, ale dziś jest taki dzień, który zapisze się ostro w mojej historii, gdyż prosto z produkcji japońskiej Mam dzisiejszy, dzisiejszą zdobycz. sto kartridży. sto sztuk. sto sztuk kartridży w wersji N T S C japońskiej na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Tak. Na konsolę Nintendo z literką sześćdziesiąt cztery. Ona stacjonowała w naszych, w naszych polskich, e, stronach mniej więcej od dziewięćdziesiątego szóstego roku. No i taka prawda, że wtedy ta konsola była na szczycie. Teraz jest to kons-, konsolka czysto retro. Wiadomo, kto wspomina, kto lubi nadal, kto lubi teraz dopiero zacząć tą przygodę i się zatracić właśnie w grach konsoli Nintendo, to dzisiaj myślę będzie miał co obejrzeć, bo sto kartridży, naprawdę, nie wiem jakie. To losowe podejście, typowy zakup w stylu sto sztuk, kwota, niespodzianka. Nie wiesz, jakie będą tytuły. Czyste ryzyko. Ale jest to troszkę ryzykowne może, ale przy dobrych sumach finansowych. Kto nie ryzykuje, ten nic nie ma, kochani. Kto nie ryzykuje, ten nic nie ma. Tyle w temacie. Zapraszam. Zapraszam. Otwieramy, sprawdzamy, badamy. Pozdro, piona. Otwieramy. O, Banjo-Kazooie. Banjo-Kazooie, dobry tytuł. Naprawdę. Znana pozycja. O, są pewne tytuły, których znać nie będę lub mogę przypuszczać zaledwie, czego dotyczą. Tutaj Pokémon Stadium. Tak jest, Pokémon Stadium, wersja japońska. Tak jest. Przypuszczam, że trochę będzie się ich dublować, bo któż to wie, no ale zobaczymy, co trafimy. Tutaj coś z, z Pikachu, z Pokémonem. Kto tego nie pamięta, prawda? O, Pokémon Stadium. Ponownie. Drugi raz. Hmm.
Piłka nożna, Dynamic Soccer. I Pokemony. Kolejny raz. Kolejny, kolejna ta sama pozycja. O, Banjo-Kazooie, druga część. Druga część Banjo-Kazooie. Super pozycja. Hmm. Oj, czuję, że będzie w czym wybierać. I znowu Pokemony. Naprawdę będzie, pewnego dnia będzie trzeba do tego przysiąść i po prostu sprawdzić. Sprawdzić tę pozycję. Co to jest? Naprawdę zauważam, że sporo nie wiem. No, troszeczkę dubli się pojawia. Tak zresztą sądziłem, że tak będzie. Będzie można się powymieniać, słuchajcie. Macie ochotę na coś? Zapytajcie, czy to się znajduje w kolekcji, czy jest opcja wymiany. Wszystko można zrobić. Nie widzę, nie widzę przeszkód, naprawdę. Po to to jest, pomagajmy sobie, bo naprawdę każdy może mieć wtedy zestaw świetnych gier. Ale dubli. Naprawdę początek, początek naszej przeprawy, a naprawdę sporo dubli. Sporo wymian możemy zrobić. Wyczyścić będzie trzeba je, bo tak naprawdę swoje pewnie przeszły tyle lat. Cóż, pierwsza część za nami. No to jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Co my tu mamy? Kolejne Pokemony.
Ale Pokemonów. Niesamowite. <laughs> Pokémon, masz je wszystkie? Żeby mi się te Pokémony nie wywróciły. Szkoda. To mi normalnie wygląda jak, jak po prostu dostawa prosto ze sklepu typowo, bo tyle dubli nikt raczej w domu się nie dorobił tego przez przypadek. Tylko po prostu, o, Donkey Kong sześćdziesiąt cztery. Proszę. <laughs> Donkey Kong. Dobre tytuły. Niektóre naprawdę są bardzo, bardzo dobre. Bardzo, bardzo znane. W ogóle w fajnym stanie są te kartridże. Trzeba przyz-, trzeba przyznać, że naprawdę są w dobrym stanie. No niektóre są dość brudne. Tak, tak, niektóre są dość brudne. Ale to wystarczy wyczyścić spokojnie. Zarówno naklejka, jak i kartridż, naprawdę zadbany stan. Widać też, że przechowywanie było bardzo, bardzo poprawne. I kolejne Pokémony. I Banjo-Kazooie dwa. Proszę. Takie tytuły warto mieć zdublowane. Mario Party bodajże. Ha.
I Pokémon Stadium. No i ostatnia część. Chyba ostatnia? Ostatnia. Tak, tak, trochę tego jest. Pilot Wings sześćdziesiąt cztery. Każdy to zna. Nawet jeżeli ma Switcha, <laughs> to ta gra jest dostępna, więc na pewno zna. Hmm. Sądziłem, że tytułów będzie więcej. Nie sądziłem, że tyle dubli. Derby Stallion sześćdziesiąt cztery. Nie znam tytułu. Naprawdę nie znam. Pierwsze słyszę. Sporo w ogóle tenisa. Tutaj widzę sporo gier tenisowych. Czysto. I znów tenis. Kiwame sześćdziesiąt cztery. To będzie Mahjong. Patrząc na screen, typowo Mahjong. Wiele gier stanowi dla mnie zagadkę. Po prostu pierwsze widzę, bo niektóre gry wychodziły tylko na rynek japoński. To mogą być też te tytuły. Zrobimy selekcję. I o tym można coś na coś osobnego nakręcić. Nie widzę przeszkód.
Ale dubli. Pilot Wings. Mario Party. Mario Party. Czas uprzątnąć śmieci. No, to mamy zakończone. Także cały rekonesans mogę Wam tutaj pokazać. Bo mogliście ich nie widzieć tak z bliska, jak wypakowywałem. Teraz macie szczegóły. Naprawdę widzicie, jakiej jakości są wszystkie tutaj pozycje. Naprawdę są ładnie zachowane. Licząc, że od dziewięćdziesiątego szóstego liczmy kilka ładnych lat konsola świeciła triumfy, także wszystkie gry są praktycznie z lat dziewięćdziesiątych. Blisko milenium kończyła się cała fala tejże konsoli. Jak wspominałem, Pokemonów jest najwięcej. Jest tego naprawdę sporo. Potrzebujecie Pokemona? <laughs> Zapraszam. Możemy pogadać. No i finish. Można układać. Trochę tych pozycji w wersji japońskiej posiadam. O, przeszło setka. Dobra kolekcja.
Bardzo dzięki, że zechcieliście dzisiaj mnie oglądać, słuchać, przyglądać się tej miłej chwili. No, zyskałem sporo nowych tytułów. Część na pewno będę mógł z wami wymienić, odsprzedać, co zechcecie. Także słucham badawczo w razie czego i zapraszam. Pozdro, piona!